Leży. A, dobra, ja się side.
Dojechał A.
Dobra, to lecimy. Nikola, dawaj. Ty lagi są jakieś. Co taki Digler? Deagle Monster. Proszę państwa, Deagle Monster. Deagle Monster, a zawodnik. Lecimy. Jesteś tam? Mróweczka?
Jestem.
Super.
Ja mam na odwrót słuchawki.
Long. Ej, flashuję i wjeżdżamy. Flaszyk i go. Poszło. Wchodzimy. Ale akcja. Tylko bez paki, nie? Dojeżdżamy go, dojeżdżamy go. Dobra, chłopa nie ma. Nikolę nam tutaj zabił, dobra. Ty, kolega, musimy odbijać bombę, ty. Kumplu złocisty. Side. Nice. Try. Ty możesz tam się znaleźć, zmutować, ta osoba? Bo tam przegłos jest. No nie, dobra. Nice try, nice try. Było prawie do ugrania, ale trochę zabrakło. Dobra, co lecimy, dziewczyny?
Nie wiem, no zdaje mi się, że możemy próbować B albo A, no.
Raszujemy A.
Dobra, w takim razie to lecimy, dziewczyny, na... Dojedziemy, porobimy i będzie pięknie, no. Tak też mi się wydaje. A Nikola, ty to od którego sezonu grasz?
Od czwartego.
A, zawodniczka mocna. Short. Short, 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 jak coś.
Pod side'em jest.
Leży. Short! Jeszcze short. Jeden. Uuu. Ale mamy... Nie no, u nas kolega w teamie to mocny, ale kurde, na tego gościa to chyba nie za bardzo. Dobra, to gramy fulla i co? Dziewczyny, proponujcie bombsite. Ten materiał należy do was. Gdzie lecimy? Ten mecz w ogóle należy do was. Gdzie lecimy, co robimy?
To jak próbowaliśmy A i A się nie udało, to próbujemy B.
O, bardzo dobrze, mróweczka, o to chodzi. W Standoffie trzeba być kreatywnym. Mam najda, mam flesza, gość może być na blisko, Nikolcia. Ja już mam połowę. Zdro. W ninja gra. I do lewej. Oho. Leży. Chodźcie B, plantuj. Aha. To las został, nie?
Mi się wydaje, że bardziej chyba albo long, short lub plecy. A ty, mróweczka, od kiedy grasz Standoffa?
No, ja gram rok. W czerwcu był rok.
To taka rocznica.
No.
Bardzo fajnie. Dobra, ja odpuszczam tego gościa. Ma mało HP. Oj, po najdziku i po nim. Ale nejda dałem, ty. XD. Przez CT, przez górę i łatwiutko. To mówisz, że rok. A który to był sezon dokładnie, pamiętasz czy nie?
To był ósmy chyba.
Okej, subcio, subcio. Dobra, to co, Nikola, mróweczka, gdzie lecimy? Co robimy?
No, B nie, jak nam się udało B, to chodźmy B.
O, kreatywna, finezyjna dziewczyna.
<laughs> Ja w końcu killa muszę zrobić.
Ło, się pan jakich teammateów mamy, ty. Gościu na LC. Dobra, leży, plantuj, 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 plantuj.
W sajdzie nie ma? Nie.
CT. Smokuję CT. Brawo. O ty, no chłop co robi, ty. Brawo, brawo. Super, super, o to chodzi. No to się może podobać.
Zdaje mi się, że B nam najlepiej wychodzi.
No, jak na razie to wygraliśmy dwie rundy z dwóch, które tam oczywiście podchodziliśmy. No naprawdę klasa. Bardzo fajnie to wygląda. No to teraz tylko wystarczy cisnąć.
Ja idę A. Dla odmiany.
Dobra. Dla odmiany ty. Jaka normalnie. A jaką w ogóle rangę masz, Nikolsia?
Rangera.
No nie powiem, wysoka ranga. A ty, mróweczka?
A ja nie wiem. <laughs> W sensie na...
A mróweczka, ty w ogóle w Habi Składzie jesteś, kurczę.
No. Nie pamiętam w sumie. Dawno nie grałam, dlatego.
Dorsy. Dorsy, dorsy, dorsy. Nice, brawo. Brawo. Ale tam normalnie się rozstrzelali. Super, mróweczka. A! Jeden A leży. Matko, problem Najmana miałem chyba.
Dajcie killa zrobić. Dobra, flasza mam.
No dokładnie, żeby te ziomeczki nas dały killa zrobić, będzie dobrze. Na szorcie, na szorcie, na szorcie jest obity dosyć mocno.
Daj, Nikola. No, Nikola w sumie najbliżej. Brawo! O to chodzi. O to chodzi. W ogóle obity był dosyć mocno, bo powyżej 400 iluś tam HP był obity.
Mogę dropa dać.
W takim razie fajnie. Spoko, ale chyba na razie nikt nie potrzebuje tego dropa. A w ogóle wy dziewczyny, wy w standoffie, takie w sumie ciekawe, kreatywne pytanie. Co wy byście zmieniły tak po kobiecemu w standoffie? Mróweczka, dawaj pierwsza. Powiedz, co ty byś zmieniła może?
Ja pierwsza.
No czemu nie?
Bo mnie stresują pytania. Się czuję,
No.
Dobra, ja
ale u mnie strzelają.
Dawaj, dawaj.
mogę powiedzieć.
Dawaj, dawaj.
Ja bym zmieniła dobieranie rank i te MMR-y, co teraz są w tym sezonie, bo bardzo łatwo wbić wysoką rangę, nie? Nie trzeba się starać, żeby wbić na przykład czempiona.
No, czy... Tak, to zdecydowana racja.
No to jest akurat racja.
Chyba tak każdy ma, tak mi się wydaje. Dobra, tam nikogo nie ma. Plantuj. Weź coś splantuj. O, Nikolcia, o, coveruję cię, o, tak coś na luzie. A dodałybyście
No teraz
może takie kobiece modele? Na przykład terrorystów, antyterrorystów? Czy...
nie wiem.
No, ja bym dodała w sumie.
Okej. I co to jeszcze ktoś da? O, jeszcze long, long, long. Dobra, chyba do ugrania ten kolega. Ten ostatni to chyba maloła, to powinien go zabić. Ty, on defuje naraz, lol. No nie, no.
Nie no,
<laughs> Co ten...
ale random.
Nie no, co ten chłop w ogóle robi, ty? Nie no, co za gość. Bo tak właśnie myślałem do tych oczywiście modeli, że jakby w grze w ogóle nie ma kobiecych modeli, a w CS już powstały takie modele i jakby tak pomyślałem, że może dla dziewczyn byłoby to fajne takie, jakby, że mogłyby sobie zagrać jakby swoją płcią w CS-ie.
A gdzie takie coś powstało?
W sensie.
Jezu.
A co, zmieniasz gierkę, tak? <laughs>
Nie, nie, nie. Nie mam sprzętu.
Brawo. Czasami trzeba sprzętu, wystarczy trochę talentu.
Mid minus 71, jak co.
Ale w ogóle, Mróweczka, takie dobre info dajesz, ty. Pewnie większość tutaj gra.
Ha, uczę się od najlepszych.
Co mówisz?
Uczę się od najlepszych.
Otóż to, najważniejsze zawsze. Zawsze trzeba. No bo nawet i osoby na tam trochę niższych rangach, bo ty, Mróweczka, masz rangę na swoim koncie Feniks?
No, tak.
Nawet osoby na takich rangach Feniks albo tam niżej, no info często na przykład nie dają, tylko mówią, a zabił mnie, czy coś, nie? I tak, wiecie, lamentują trochę nad swoim losem, zamiast pomóc drużynie.
A to jednak...
Nie, no ja jak gram z Patrykiem i nie podam mu info, to jest masakra.
<laughs>
Czy jest dobra motywacja?
Tak.
Side. Weź mnie ktoś z cover jak może. Longa, niech mi ktoś patrzy. A nie, plantuj. Chodź, plantujesz. Short. Aparty. Dobra, cofam na razie tego side, bo mam lowa. A jesteśmy we dwójkę. Sfleszuję. I chodź, może cofniemy, co? Nikola?
Czekaj, rzucę jeszcze jakiegoś smoka.
Short. Jest short.
O kurde.
Co, plecy?
No.
To wiesz co, może ja skoczę side, co? Splantuję.
Dobra.
Dobra, skakuję, bo czysto.
I plecy.
Dobra, plantuję na longa i na zetkę.
Spoko.
I na shorta, tak można powiedzieć. Pójdzie CT? Dobra. Zobaczymy, czy pójdzie.
Nie. Nie, nie, jest w apsach.
Plecy? Okej, a. To w ogóle ostatnia runda. Skup się, Niko. Brawo! Nie no. A wiele osób pewnie tam w komentarzach myśli sobie, że dziewczyny grać nie potrafią. A ty, Nikola, aktualnie masz rangę jaką?
Rangera.
No i pięknie. No i pięknie, i cudownie. A jaką w ogóle miałaś najwyższą rangę?
Czempiona.
Czempiona. To w tym sezonie, czy jeszcze w poprzednim jakimś?
Poprzednim chyba też.
Co ty mówisz, w poprzednim?
Siódmej?
Jak tak trudno było wbić?
Albo... No, ale z pomocą, także sama nie wbijam.
Z teamem, nie? Z teamem.
Tak, tak.
No okej. A ty, Mróweczka, najwyższą rangę jaką miałaś albo masz?
No teraz mam aktualnie tą, nie?
Feniksa, tak?
Tak.
Mi?
Bo w tamtym sezonie było kiepsko.
Dobra, na A, na A, na A.
Tam było.
Leży. Pięknie. Ale tutaj normalnie wy wszyscy powykładani. Ej, w ogóle mam takiego pomysła, trochę tak ciekawego. Zagrajmy tak przez dwie rundy z jakiegoś, tak, z jakiejś takiej najsłabszej broni, z której nie potrafimy grać.
Dobra, to ja mogę, nie wiem. Z AWP.
Dobra, to ja
Dobra.
biorę Uzi.
Dobra, dobra i lecimy.
Bo ja nimi tak kiepsko gram, że to jest hit.
A randomy to fajnie, jakby w ogóle z jakiegoś pistoletu grały, ty.
Apsy.
Zobaczymy, czy wygramy na takich zawodników. Bo ja ogólnie, widzowie, to gram na randze Elita.
Kurde.
Kurde, Nikola.
Apsy, B jest, A jest.
Under.
Ty, brawo. Ty, ale idzie Digler, pa. Side. Aparty. Oho. Ty, to ja flashuję i defuję. Ty, a nie ma paki, ty. A dobra, bo nie ma paki, lol. Ty, to ja się defować, chyba powietrze. Dobra, nie było tematu.
A kupi mi ktoś AWP?
Wiesz co?
Dzięki.
No dobra. Ty.
Dobra, mam.
A czy te randomy u nas mogłyby zagrać jakiegoś digla?
Ale ja z tego...
To takie pytanie. Takie otwarte. Nikt przecież tego nie słyszy. Pójdzie wetern. Ojejku. Ojejku. Coś pod B będzie grubo.
Tylko że ja serio z AWP nie umiem grać.
Ja też. Nie no, to się, moi drodzy, klikałem kiedyś, nie? Leży.
Jeden jest pod... A, chyba.
Załupy klikałem, że tak bardzo dobrze to... O, nie klikałem! Ale w domku jeszcze gra. Nikola, zostałem cię w klaczu.
Dobra, jak ja zostanę sama... Nie.
Zostałem cię w klaczu, Nikola, tak.
Nie rób tego, proszę.
Tak.
Nie.
Tak, patrz. A, dobra, ja cię zostałem w klaczu. Nie wiem, jak to w ogóle siadło, widzowie. Pozdro. Kurde, ej, dobra. Ej, zróbmy teraz tak, żeby Nikolę zostawić w klaczu. Mróweczka, jesteś tam?
Nie.
A to co, to idziemy na mida wszyscy.
Tak, idziemy się wszyscy walić i mrówę i ten. I Nikolę zostawiamy w klaczu z AWP. Zobaczymy, ile fragów zrobi.
Nie, ja idę z wami. Nie, nie ośmieszę się.
Nie, nie idź, nie idź z nami.
Nie zrobię tego.
Dobra, ja lecę dalej Digla. Albo snajperki w sumie. Ja to skołpa, widzowie, lecę. Tak mi się zdaje. Poda. Ty, dawaj wszyscy no scope'y lecimy. Dobra, akcja się dzieje. Bombsite A atakowany. Ale Dig Monster, patrzcie. Topka totalna zawodnik. Mi się wydaje, że to chyba najlepszy zawodnik na świecie, proszę państwa.
Oj.
Dobra, muszę mi tutaj pokazać dziewczyny. Aj.
No, ja mówiłam, nie umiem.
Nie!
Ja nie umiem grać z AWP.
Oho. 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 No dobra. Dobra. Słuchajcie, dziewczyny. Mam takiego pomysła, żebyśmy kupili najlepsze, w sumie najlepsze digle, jakie macie i ustawimy się wszyscy na jednym bombsite. Po prostu pójdziemy wszyscy na jeden bombsite, zobaczymy, kto najbardziej sobie najlepiej poradzi. Zrobi najwięcej fragów na tym bombsite. Wybierzmy sobie, no dobra, wybraliśmy A, no dobra.
Dobra.
To chodźcie wszyscy na A, poustawiamy się w jakichś niesamowitych miejscówkach i zobaczymy, czy damy radę tym ziomeczkom. Ty, ktoś taki celowany. Ty, Deagle ma Monster, matko jedyna. Najlepszy zawodnik na świecie, proszę państwa, z Diglem. Dlatego się nazywa Deagle Monster. A Nikolcia?
To chyba B jest.
Dobra, to co, czekamy na oponentów? Jak zaplantują, to wtedy rotujemy?
Dobra, nic nie siedzi.
Możemy zrotować.
Tutaj ktoś we mnie celuje.
Kto w ciebie celuje?
<laughs>
Idę pomóc. Idę.
No, patrz, perfidnie we mnie celuje.
Nie no, kolego, co ty to? Co ty to?
O, B.
Tutaj naszą koleżankę tutaj ty.
Idziemy na B.
W tym kurniku biednym zamknąłeś.
Będzie mnie atakował.
Dobra, to co? Lecimy na nich, nie? Nejdy i hura. Ja jeszcze palę. O matko, brawo. Pewnie ninja gra. O, side jest. Nikola, dawaj. Dawaj, Nikola. Fraga zrób.
No co ja mam zrobić?
Fraga!
Ja nie umiem grać z Digla.
Dobra. Dobra.
Przed chwilą było, że za WP.
Z AWP i Digla.
Dobra, czy ktoś by jeszcze chciał zrobić tą akcję, żebyśmy poszli na jeden bombsite?
Dobra, bierzemy P90.
Dobra.
I lecimy na nich.
A mnie nie stać na P90.
Raszujemy.
P90 najlepsza broń, nie?
Kurde. No.
Nie.
Czemu nie? Nie lubisz?
Raszowanie.
Nie, no ja wolę grać MP7.
O, a to ciekawe. Mit.
Mi się nią o wiele, wiele lepiej gra.
Mit i dorki. Leży. Mam dorsy, mam przypał. Mayday, pomocy dorsy. Co tam się dzieje? Ty mit jest ogólnie, dziewczyny. Dobra, mróweczka, robimy to. Dorsy pod biami.
Zostałam biało.
Dobra. Idę pomóc. Dorki gra. Idzie rampę. Brawo, mróweczka!
Leży.
Super. Jeszcze jeden. Dawaj go tam.
I ja leżę.
Dobra. Proszę państwa, one tap. Dobra. <laughs> Dobra, chciałem tu ładnie skończyć, ale nie wyszło, no. Ale spoko. Dobra, <clears throat> mróweczka, masz jakiś pomysł na tą rundę?
Nie mam. Kończyły mi się pomysły.
<laughs> Dobra. To w takim razie trzeba będzie tutaj uszczypnąć mocniej. Dobra, to możemy w sumie chyba możemy ten mecz wygrać, bo tak się z nimi bawimy, dajemy im jeszcze jakąkolwiek nadzieję. Under? Oho, under jest ty. Minus 70. Dobra, patrzymy. Mróweczka, Nikola. Under ma 30 HP.
Kurka woda. Side. O Jezus Maria!
Oj! <laughs> Co to było?
Full auto rozpętane. Jak to się w ogóle stało, Nikola?
Nie mam pojęcia.
To wiesz co, to trochę tak wyglądało, jak z tego przypadku jakąś tam znaleźli. Dobra. Ogólnie to możemy chyba atakować. Już możemy ich atakować, bo już tak 9-7 taki niezbyt fajny wynik, taki kurczę na pograniczu.
No, jeszcze przegramy.
No właśnie, trzeba tutaj się spocić, skupić. Jest A, jest A, atakowane A. Potrzeba pomocy. Jeszcze A. Dobra, garden. Dawaj go.
Dajcie killa, dajcie killa, dajcie killa.
Aupa, znaczy aupa, aparty.
O kurde.
Dobra, mrówka, robisz to.
Minus 66.
Mrówka, po cichutku, bo aparty, kuchnia. Poczekaj, aż może skoczy. O tak ci widać, wiesz. <laughs> Jak się schowała szybko. Czuć to w powietrzu, nie?
Tak.
On ma 40 HP. Nikola. To jest twój człowiek. On jest twój. Robisz go. Znaczy, mróweczka. Dawaj. O nie.
No w takim momencie!
Internet nie oddaje.
No co to jest za internet? Nie no, ewidentnie z Biedronki.
Chłop piszą, że już po ptokach. Dobra.
A ja to jednak A było.
Nie, to była.
No to już po ptok. B?
Jak A? No B jest. Nie słyszysz?
<laughs> Dobra. 9-8 robi się naprawdę nieprzyjemnie. Trzeba będzie do tego trochę podejść inaczej.
No to tak sądzę.
Dobra. Więc tak, trzeba skupić się w pełni na bombsite A. Nikola, dasz mi boosta na balkon?
No.
Dobra, to lecimy. Let's go! <laughs> Kurde, ale było 9-3 ty. Czy tam 9-4. Under. Apartamenty.
Flashuję garden, góra. Coś pod B paka. Trzech tam! Jeszcze jeden. Aparty jeden, jak coś. Możesz tam w sumie podejść. Ej, paka B, paka B, paka B, dziewczyna, jak coś. Mid! Leży, leży midzio. Paka na tym B. Leży. Ty, ale teraz no runda chyba kozacka. Teraz to możemy robić, dziewczyny. On był ostatni w apartach. Może od CT iść też. Aha, no jest B. Oho. Nice try. Jak? Leży, dobra. Dziewczyny, dzięki za meczyk. To był dobry meczyk. Wygraliśmy, co najważniejsze, moi drodzy, i widzieliście, jak mniej więcej dziewczyny grają. Poradziły sobie na Feniksy, moi drodzy, na Masters, najważniejsze. Oczywiście też wygraliśmy ten meczyk. Dawcie łapkę w górę, jeśli byście chcieli więcej odcinków z dziewczynami, żeby oczywiście zobaczyć, jak grają. A ja wam dziękuję. Trzymajcie się i hejka.